Run.
Dom z żelaza. Od razu nagram to. No, pięknie.
I ma.
I Mauser jest, Eskapada jest, kawa jest, Tomasz jest, <laughs> Familiada z przodu jest i idziemy na grzyby.
Ten.
Na grzyby w lutym. W marcu, sorry, w marcu. <laughs>
Strażak był jak
Staw, duża przystań jakiś jest. Tu którędy idziemy, Tomuś?
W prawo.
A, tamtędy idziemy.
No tu.
Stawy Krośnickie, ścieżka przyrodnicza.
Myśmy mieli właśnie bo ja chyba nie wiem,
To idziemy. No idziemy, tamtą mańkę.
4 razy w tygodniu. Ja miałam dlatego, żeśmy później właśnie.
No na 100%.
Taki kolor, wiesz, taki ten rdzawy, to nie?
Rdzawy, nie?
Była taka kosa z matmy i z historii.
Mhm.
O Jezu, one taki postrach szkoły całej.
Mhm.
Ale ta z matmy była spoko. Ja później w sumie, ja nawet nie pamiętam, co ja miałam na przykład.
Jesteśmy w Krośnicach. Stawy Krośnickie. I co, idziemy w prawo. Później tędy prawdopodobnie wrócimy.
Ale dlaczego?
Ole grube drzewo. Średnica jego to na pewno gdzieś, myślę, że ile może być? Z 8 metrów?
Znaczy to się bardziej chyba obwód się liczy tutaj na dole, no.
Obwód, no, tego.
No to więcej, to spokojnie.
Z 8 będzie może miało.
Ale dlaczego drzewa spadają?
Dzieci z przodu, tak? Tak żabo.
Wilgi się ukryły, szkoda, bo są ładne.
Tak, wilgi się pokrywają, może jakieś inne ptaki.
Nie no, wilgi są ładne i ładny głos wydają dzięcioły też.
Zaraz wypatrzymy. Na pewno
A tego to się nie da przywabić. Da się tylko te kolorowe. Przestań.
idziemy do Tomasza.
Ale
Zobaczymy, co tu się dzieje. Co, na banie skaczemy, Tomek? Dawaj, wbijaj na banie.
na pewno dużo.
Ale uważajcie, bo tu nie ma żadnej.
No nie podchodźcie tak blisko, Wianka. O kurczę, Felek to by musiał skoczyć, to ohoho.
O, normalnie pływało.
Topielec by był murowany, Tomek. Dzisiejszego dnia.
A zobacz na to, kamyczek. O. Ha? Gęsi, no bank gęsi.
Za chmurami.
O, zobacz! Do wody go.
No dziwne, nie?
Znalazłeś
Stoi w tym miejscu.
Czekaj, tu jest coś.
Ptasie kolonia.
Ona przypięta, zobacz.
Tutaj są. Jest przypięta? A? Ty, to kusownicza. To co, Tomek, siadamy, płyniemy? Bez wioseł? <laughs>
Teraz jakieś konary się znajdzie. To
Chwila, moment. Nie.
Tak.
Nieźle.
Tada! Odsunąć się!
Nie śpimy obiadu?
O, jeszcze pływa!
No dzieciaszki, idziemy. Idziemy przed siebie, Wielusia. No.
O, patrz. Dobry? Widzisz? Dobra, trzymaj się na koniec.
Kamyczek na szlaku. Podpisany. Pokaż Wielusia go do ręki. Obróć. Ktoś zostawił, a z drugiej strony co jest?
Sarenka. Sarenka.
Sarenka namalowana bardzo ładnie.
to można.
Bo to jest jakaś zabawa.
Już odłożysz tydzień.
Obróć go tak bardziej. No. No. I super, połóż go tam ładnie.
Tutaj tak
Ktoś przyjdzie, będzie go szukał pewnie i zostawi może jakiś inny.
Ja nie chcę.
No to nie jest.
Piknik country. I kończymy dzisiejszą ekspedycję po stawach milickich. I idziemy do aut i jedziemy na chatę. Tak. Końcóweczka drogi. Lekko błotna, błotnista. I napieramy do domu.
Uczesana jestem?
Tak, wszyscy idą, widzę. Maszerują. Wyjechaliśmy z Krośnic i tniemy na Oleśnicę przez Twardogórę i Goszcz. Pozdro, elo!